W piłkarskim turnieju miast zaprzyjaźnionych z Tarnowem brała udział także reprezentacja naszego miasta, reprezentacja prowadzona przez trenera Bogusława Kwieka. Z jakim efektem? Pytam o to właśnie trenera.
Nasza drużyna w tym turnieju zajęła trzecie miejsce, wygrywając w małym finale 5-1 z drużyną z Białej Cerkwi.
A wcześniej jakie były rezultaty spotkań eliminacyjnych?
W meczach eliminacyjnych spotykaliśmy się z kolegami z Tarnopola, przegrywając 2-1. Następnie wygraliśmy 7-0 z Kotłasem, zespołem rosyjskim oraz z chłopcami z Węgier, z Kiszkorosz 5-0.
Drużyna Tarnopolu, wasz grupowy rywal, to zespół, który później zwyciężył w turnieju.
Tak się rzeczywiście złożyło, mieliśmy troszeczkę pecha w tym meczu. Myślę, że remis był całkiem realnym wynikiem. No, detale rzeczywiście decydowały o tym, że przegraliśmy.
No to powiedz nam jeszcze, kto grał w reprezentacji Tarnowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej i jaki to był rocznik?
To byli chłopcy z roczników 9-2, 9-3, reprezentanci tarnowskich klubów oraz klubów z terenu Tarnowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej z Bochni, z Brzeska, z Żabna i ze Szczucina.
A jacyś wyróżniający się zawodnicy w twoim zespole?
Tak, przypomnę, że tutaj w tym zespole grało dwóch reprezentantów Małopolski. Byli to chłopcy z rocznika 9-3, Dawid Sojda, reprezentant Unii Tarnów oraz Tomek Marut z Mosiru Bochnia.
A jak w ogóle oceniasz poziom tego turnieju?
Poziom był zróżnicowany. Nasza grupa wydaje się, że była mocniejsza, potwierdzają to wyniki meczów finałowych. Obie drużyny, które wyszły z naszej grupy, wygrały swoje mecze w finałach. Poziom w naszej grupie był bardziej wyrównany, mimo że no, wyniki, które my osiągnęliśmy, to 7-0, 5-0, mogłyby świadczyć o zupełnie czymś innym. Natomiast dysproporcje w tej drugiej grupie były bardziej widoczne.
A jakie dalsze plany, jakie dalsze występy, spotkania reprezentacji Tarnowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej? Będą takie rozgrywki?
Mam nadzieję, chciałbym podkreślić, że ta impreza była imprezą bardzo udaną, bardzo potrzebną tutaj dla promocji piłki nożnej na terenie Tarnowa i okręgu. Mam nadzieję, że nie była to ostatnia impreza tego typu, że chłopcy z roczników 9-3 i młodszych w roku przyszłym dostaną szansę reprezentowania Tarnowa. Mam nadzieję, że z lepszym skutkiem właśnie za rok. A ci chłopcy są cały czas tutaj monitorowani przez nas, przez trenerów Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Tarnowie. Będą przygotowani do rozgrywek organizowanych przez Małopolski Związek Piłki Nożnej.
Dobiegły końca piłkarskie zmagania w ramach turnieju Miast Zaprzyjaźnionych. Przed nami najmilsza, ostatnia część tej imprezy. Oficjalne ogłoszenie rezultatów, wręczenie pamiątkowych pucharów, medali i nagród. Chyba poczucie dobrze spełnionej roboty ma dyrektor Tarnowskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Edward Rusnarczyk.
<clears throat> Mam nadzieję, że to poczucie moje jest zbieżne z odczuciami ekip, które gościły w Tarnowie przez ostatnie kilka dni. Niektóre pojawiły się już we wtorek, ostatnie wyjadą w poniedziałek, a więc praktycznie cały tydzień. Zawodnicy potwierdzają, że dobrze się tu u nas czuli, mieli wiele atrakcji, zbiegł się turniej z Dniami Tarnowa, więc też uczestniczyli w tej dużej ilości imprez, jakie w tych dniach w Tarnowie się działy.
No właśnie uprzedziłeś moje pytanie, bo oprócz piłkarskich pojedynków, tych pojedynków była niesamowita ilość, także inne atrakcje dla wszystkich ekip.
Tak, nie tylko udział w Dniach Tarnowa, ale był taki wieczór integracyjny w zaprzyjaźnionej stadninie koni, gdzie przy grillu z możliwością pojeżdżenia na koniach wszystkie ekipy się spotkały. Tam też zostało ustalone, że zostanie rozegrany dodatkowy mecz, bo musi zagrać Rosja z Anglią, a niestety rozkład par był taki, że się tego nie dało zrobić. Między meczem o trzecie, czwarte miejsce, a pierwsze, drugie zrobiliśmy półgodzinne spotkanie właśnie tych reprezentacji. Wynik, jak wiadomo, 0-0. Przyjaźń to przyjaźń.
W tym roku turniej Miast Zaprzyjaźnionych odbył się w Tarnowie, a czy jest taka koncepcja, taki pomysł, aby takie turnieje odbywały się na przykład co roku w innym mieście?
Raczej koncepcja jest taka, że one powinny się odbywać co roku w Tarnowie, aż do Euro 2012, bo takie były założenia organizacji tego turnieju. Natomiast już mamy zaproszenie do Tarnopola na podobny turniej. Myślę, że ekipa z Tarnowa jednak tam się uda.
A więc te kontakty na pewno nie zakończą się na tym jednym spotkaniu tu właśnie podczas turnieju w Tarnowie.
No nie, zawodnicy się zaprzyjaźnili pomimo barier językowych. Jakoś się bardzo dobrze rozumieli, nie tylko na boisku, ale także poza nim.
Powitajmy bardzo serdecznie. Jak już mówiłem wcześniej, w drużynach wystąpiło po 16 zawodników i 4 opiekunów. Z dwóch grup wyłonieni zostali zwycięzcy tychże, czyli dwa pierwsze zespoły z dwóch grup, które walczyły o miejsce pierwsze w finale i dwie drużyny, które walczyły o miejsce trzecie. Powitajmy bardzo serdecznie. Przed Państwem zawodnicy z Węgier, Anglii, Rosji i Ukrainy. Przedstawiam, może nie w kolejności, ale przed Państwem. Zawodnicy z drużyny Kirszkeres, również z Węgier, zawodnicy drużyny Farpalota z Węgier. Witamy, witamy. Z Rosji drużyna Kotłas.
A także z Anglii drużyna Blackburn. Witamy bardzo serdecznie. Drużyna Blackburn. I z Polski zawodnicy Nowy Sącz, zawodnicy z Nowego Sącza, witamy bardzo serdecznie. Z Ukrainy Biała Cerkwa. Witamy, witamy. Z Ukrainy również zespół Tarnopil. Witamy. I ostatnia drużyna to oczywiście drużyna z Tarnowa. Witamy bardzo serdecznie.
Przyjechali goście z najodleglejszych zakątków Europy.
Szanowni Państwo.
Myślę o Kotłasie, myślę o Blackburn. Oczywiście bardzo mile widziani byli także nasi sąsiedzi z Nowego Sącza. Generalnie uczestniczyły drużyny z miast zaprzyjaźnionych naszego miasta. Tradycją będzie, że dopóki Euro 2012 w 2012 roku nie zakończy się, do tego czasu będziemy spotykali się systematycznie w Tarnowie, a być może jeszcze w innych miastach, bo tak to wynikało z rozmów, które przeprowadziliśmy z jednym z merów miasta zaprzyjaźnionego. Być może następny europejski turniej odbędzie się w innym kraju, w innym mieście. Na tą imprezę już serdecznie zapraszam. Uroczyście ogłaszam pierwszy tarnowski europejski turniej piłkarski za zamknięty. Dziękuję bardzo.